Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o SmackDown z dnia dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sąsiad dzisiaj ostro wiertarkuje, więc mam nadzieję, że niczego z tego nie słychać. Przypominam o komentowaniu, cały czas walczymy z algorytmem, przypominam o lajkowaniu, subskrybowaniu, a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce, którą rozpoczęliśmy od pojedynku o tytuły Tag Team, czyli The Usos kontra Sheamus i Butch. Walka zdecydowanie najlepsza na gali, chociaż będąc szczerym, no to dużej konkurencji nie mieli. Panowie naprawdę się starali, tylko no był spory problem, nie było żadnych szans na to, że Sheamus i Butch tą walkę wygrają. Mimo wszystko było kilka naprawdę ciekawych spotów, no i możemy chyba na spokojnie przejść do końcówki, gdzie Sami chciał zainterweniować w trakcie walki, jednak wtedy odsunął go od tego Ridge, co wykorzystał Sheamus, wykonując kolano. W międzyczasie Solo Sikoa wykonał spinning solo na Ridge'u i wtedy Sheamus chciał to wszystko zakończyć, jednak jego Brogue Kick został skontrowany na super kick, zmienił się z Butchem i jednocześnie Usosi zrobili blind taga, one D i sensacja, Usosi nadal są mistrzami Tag Team. Myślę, że może być taki lekki problem, jeśli chodzi o walki Usosów, bo na pewno za każdym razem są one niesamowite. No i w tym tygodniu mieli oni walkę na Raw z Riddlem i Owensem, teraz mieli walkę z Sheamusem i Butchem i każda z nich była zarąbista, więc naprawdę chapeau bas dla Usosów, że robią tyle roboty i to zajebistej roboty, ale no do najpewniej pojedynku z Kevinem i Samim raczej nie ma żadnych szans, żeby te tytuły stracili, więc mimo że za każdym razem będziemy mówić, że ta walka była niesamowita, tak jednak za każdym razem będzie ten lekki minusik, że no zwycięzca jest z góry przesądzony, ale walka naprawdę bardzo dobra, jeśli nie oglądaliście, to serdecznie polecam. Podczas tej tygodniówki świętowaliśmy urodziny Kurta Angle. Co ciekawe, mimo tego, że jestem fanem wrestlingu od jakichś trzynastu czternastu lat, to nie wiedziałem, że mam urodziny tego samego dnia co Kurt Angle, ale no, człowiek uczy się każdego dnia. Przybył on na arenę z Gablem Stevensonem. Ja nawet zapomniałem, że taka postać w ogóle istnieje. Pamiętacie, jak w zeszłym roku został on zdraftowany na Raw? Ech, no tak, no ale tak, przyszli sobie, podszedł do nich Braun Strowman i powiedział, że o, Stevenson, ty tam jesteś w W W E, więc jeśli już będziesz gotowy, no to dawaj, to I will get you these hands. Będąc szczerym, to już naprawdę powątpiewam, że ten debiut kiedykolwiek się odbędzie, a nawet jeśli się odbędzie, no to z tego, co go widzieliśmy, no to powiedzmy porównując charyzmą do Kurta Angle, no to nie ma w ogóle żadnego podejścia, więc myślę, że takie przejście mogłoby mu nie wyjść zbyt dobrze, szczególnie że najpewniej W W E wtedy bardzo mocno by go pchało, no bo jednak to jest medalista olimpijski i do tego złoty medalista olimpijski, więc nie damy go do midcardu.
Taki podobny case do Rondy Rousey. Ale dobra, wracamy na arenę, gdzie tym razem w ringu znajduje się L A Knight, który ma mikrofon i mówi, że Wyatt, Wyatt, ja wiem, że ty to tam wszystko zrobiłeś, ty mnie zaatakowałeś, przecież dobra, obejrzyjmy sobie filmy, widzicie, tam jakaś maska Wyatta, to druga maska Wyatta, więc to wszystko było przez niego i ja tego tak nie zostawię. W międzyczasie były jakieś Uncle Howdy spooky scary rzeczy, z których nie zrozumiałem ani jednego słowa i chyba podobnie L A Knight, ponieważ powiedział: no, dobra, okej, no to ja sobie idę i Wyatt, szykuj się, bo zaraz dostaniesz w pierdziel. I o ile jest to pierwsze story Braya od jego powrotu, tak jednak <laughs> ja chyba bardziej tutaj kibicuję L A Knightowi. I nie wiem, czy taki był oryginalny zamysł, no ale może dowiemy się w przyszłości. E, tymczasem przechodzimy sobie na parking, gdzie tam Legado del Fantasma ma wywiad i w międzyczasie Shotzi jest zaatakowana przez Rondę i Shayna i bardzo boli ją ręka, tak naprawdę bardzo, bardzo boli ją ręka. E, a tymczasem kolejna walka, czyli właśnie Legado del Fantasma kontra Viking Raiders. Jednak panowie nie zawalczyli sobie zbyt długo, ponieważ po jakichś dwóch minutach przyszła B-Fab, która miała krzesło i sobie usiadła na rampie i od tyłu podeszli Hit Row, którzy ich zaatakowali. Oczywiście dyskwalifikacja, na koniec Hit Row triumfują. I tutaj nie wiem, w którą stronę chcą pójść z tym feudem, ponieważ podobną rzecz mieliśmy jakiś miesiąc temu, gdzie miała być walka Zelina kontra B-Fab i tam też przyszli Viking Raiders i wszystkich zniszczyli. I to było jakiś miesiąc temu i chyba od tego miesiąca to story w ogóle nie ruszyło do przodu, więc no, no nie wiem, w sensie w przyszłym tygodniu będzie Six Man Tag Team Match, w sensie nie trzy na trzy, tylko e, Hit Row kontra Legado kontra Viking Raiders. No i super, odbędzie się to starcie, no ale w sumie chyba za bardzo nikomu to nic nie da, chociaż może Viking Raiders wygrają i pójdą na tytuły Tag Team. Zobaczymy. E, tymczasem L A Knight szuka sobie Braya Wyatta, wchodzi do jakiegoś locker roomu, gdzie znajduje koszulkę tego Wyatt Six czy cokolwiek i wtedy gasną światła, L A Knight się odwraca z latarką, a tam maska Braya i wiem, że miało mnie to przerazić, ale ja po prostu <laughs> zacząłem się śmiać, przepraszam bardzo. Ale no dla mnie Bray w tej masce wygląda komicznie. Już jako Fiend to przynajmniej było takie o kuźwa Fiend, a tutaj takie i nie wiem, czy tylko ja tak mam. Możliwe, że tylko ja tak mam, ale no jestem zjebany, więc whatever. E, potem celebrujemy sobie urodziny Kurta Angle i do niego podchodzi nikt inny jak Jason freaking Jordan z laurką, najlepszy tata na świecie. To był najlepszy moment całego tego SmackDown. Żadna walka, żaden segment, po prostu ten jeden momencik skradł całe show. Lecimy dalej. Podpisanie kontraktu na walkę Ricochet kontra Gunther. Wszedł Ricochet, wszedło Imperium, weszło. No i już mieli podpisywać, aż na arenie z wszystkich osób pojawiło się New Day, którzy powiedzieli, że no przyszli tutaj, żeby wszystko było ogarnięte, ponieważ powiedzmy, że podpiszą kontrakt, no i potem Imperium zaatakuje Ricocheta, a tak jak my tu będziemy, no to będzie przynajmniej wyrównanie. Pearce miał takie, na serio myślicie, że takie coś się wydarzy? A New Day, Adam, czy ty nigdy nie oglądałeś wrestlingu? No, słusznie. <laughs> Mikrofon wziął Gunther, który powiedział, że pokonał już Ricocheta dwukrotnie i w przyszłym tygodniu będzie nie inaczej, z tą różnicą, że tym razem jeszcze bardziej go zniszczy. A na koniec dodał, że wygra dzięki temu, że on i całe imperium kocha ten sport, a nie jest zwykłym performerem, więc widzimy, jaka tutaj jest różnica w All Elite Wrestling, gdzie jest storyline wrestlerzy kontra sport entertainerzy, to wtedy wrestlerzy są face'ami, a tutaj sport entertainerzy są face'ami, więc no, widzimy tam lekką różnicę pomiędzy tymi dwoma federacjami. No ale wtedy Ricochet powiedział, że on tam się nigdy nie podda i w przyszłym tygodniu wygra. Gunther się zdenerwował, wstał, wywalił stół, Ricochet wywalił krzesło, dobra, już wszystko poszło, walczymy. I po przerwie Six-Man Tag Team Match Ricochet i New Day kontra Imperium. E, walka bardzo fajna, taki, że tak powiem, przyjemny Six-Man Tag Team Match na odstresowanie, że jedni wygrają, spoko, drudzy wygrają, nie ma żadnego problemu. Panowie sobie walczą, dają dobry wrestling, dają dobre akcje i nie ma naprawdę na co narzekać. Pod sam koniec Ricochet zdobył nawet pinfall, więc powiedzmy, że jakoś go podbudowywujemy do walki w przyszłym tygodniu. Jednak no, rezultat chyba jest z góry przesądzony, ponieważ nie wierzę, żeby w przyszłym tygodniu Gunther stracił mistrzostwo interkontynentalne. Jak dla mnie to będzie trzymał ten pas aż do WrestleMania, albo nawet później. On może ten pas trzymać przez następne dwa lata. Chociaż nie, niech trzyma jeszcze przez jakieś pół roku, a potem idzie na Romana Reignsa, pokonuje Romana Reignsa i jest Undisputed W W E Universal Championem. Naprawdę wcale bym na to nie narzekał. Ponownie wracamy do imprezy Kurta Angle, gdzie tym razem chcą tam wejść Alpha Academy, ale no coś tu się dzieje, nie ma ich na liście, jak to się w ogóle stało? A potem przychodzą Street Profits i okazuje się, że oni są na liście, więc no Chad Gable i Otis są mega, mega wkurzeni. Potem kamera przechodzi do szatni Bloodline, gdzie no wszyscy są mega usi, wszyscy mega się cieszą, że po raz kolejny udało się obronić mistrzostwa tag team. Sami proponuje jakieś żarełko i kiedy mieli już iść, zatrzymuje go Jey Uso. Już mam takie, o, czyżby jednak nie wszystko było ogarnięte po tym Survivor Series, ale nie, powiedział, że w przyszłym tygodniu wraca Roman Reigns, więc Sami no, no ogól się trochę i ogarnij, bo no jest tak średnio. I dobrze, że w końcu ktoś to powiedział Samiemu, ponieważ no tak nie wygląda to zbyt dobrze, a już się nie mogę doczekać, jak Sami będzie wyglądać właśnie w przyszłym tygodniu. E, potem kolejny segment, o Boże święty, panowie, no ile tych segmentów, no ale dobra. Karrion Kross ze Scarlett przychodzą do Reya Mysterio i Kross mówi mu przypowieść, chociaż to bardziej jest opowieść o dzieciństwie Scarlett, ale nadal powiedzmy, że przypowieść, że był kiedyś koń i ten koń był wielokrotnym mistrzem, ale z wiekiem się zestarzał i stał się on, tutaj nie będę tłumaczyć, bo całkiem fajna analogia, workhorsem, jednak z wiekiem nawet na to nie starczyło mu siły, no i w końcu no, stał się do niczego, więc Rey, pamiętaj, że nic nie może trwać wiecznie i naprawdę bardzo fajna taka analogia, mi się naprawdę spodobała, że miałem takie, o, fajne, fajne. No ale to najpewniej prowadzi do jakiejś przyszłej walki Kross kontra Mysterio, która najpewniej wyjdzie nie najgorzej.
Dobra, w końcu mamy jakąś walkę. Liv Morgan i Tegan Nox kontra Ronda Rousey i Shayna Baszler. Tam zapomniałem wspomnieć, że po tym ataku na Shotzi to był wywiad właśnie z Rondą i Shayną, gdzie mówiły, że o, one nic w ogóle z tym nie mają wspólnego, o co wy w ogóle pytacie? I podeszły do nich właśnie Liv i Tegan, które powiedziały, nie wiem, coś tam, no ale ostatecznie, że będzie walka. Sam pojedynek nie trwał zbyt długo i największą rozkminę podczas jego trwania miałem taką, że dlaczego Shayna i Ronda są po face'owej stronie ringu. No ale ostatecznie po jakichś trzech minutach na arenie pojawiła się Raquel Rodriguez, która odwróciła uwagę Rondy. W międzyczasie na Shaynie Tegan wykonała Shining Wizard i w taki sposób face'owe zawodniczki odniosły zwycięstwo. I jak widać, to jedno zwycięstwo w dywizji Tag Team Kobiet sprawia, że panie w przyszłym tygodniu mogą się zmierzyć z Damage Control o tytuły Tag Team Kobiet. I pewnie walka będzie minimum ok i no wiadomo, story pomiędzy Dakotą i Tegan, ale jednak mimo wszystko fajnie by było, jakby to trochę bardziej podbudowali te dwie zawodniczki. Whatever. Ostatni segment na gali, czyli urodziny Kurta Angle, wiadomo, było Andrzej, znaczy... Yy, you suck. Kurt zdążył powiedzieć tylko jedno zdanie i na arenie pojawiło się Alpha Academy i ja mam takie: czy ja przypadkiem nie widziałem już tego segmentu? I sobie cofnąłem, tak, faktycznie, przed Clash at the Castle raz Kurt Angle pojawił się na Raw, powiedział jedno zdanie i od razu przerwali mu Alpha Academy, więc ja takie, a, no, no, kurde, W W E, naprawdę moglibyście wymyślić coś nowego. No ale dobra, przyszli, powiedzieli, że ojeny, Kurt, nie zaprosiłeś nas na urodziny, w ogóle jak mogłeś, przecież my jesteśmy akademią i w ogóle jesteśmy wrestlerami, więc powinniśmy tam być, a ty nas nie zaprosiłeś, więc shame on you, a teraz spierdzielaj, bo kiedyś byłeś dobry, teraz nie jesteś dobry i Otis zje ci ciasto. Więc Kurt wyszedł, ale przed tym powiedział, że jeśli chcecie zjeść całe to ciasto, no to będziecie potrzebowali dużo mleka i wtedy na arenie pojawił się Gable Stevenson z wozem pełnym mleka i dostaliśmy powtórkę segmentu z jakiegoś dwutysięcznego roku, gdzie Kurt Angle oblewał rodzinę McMahonów, tym razem oblewał rodzinę <laughs> Chada Gable mlekiem, no i wiadomo, śmiechom nie było końca, wszyscy się bawili, wszyscy się cieszyli, na koniec toast z mleka i kończymy SmackDown. Jak oceniam tąże tygodniówkę? Nie była ona jakaś niesamowita, w sensie były same tag team mecze, nie było nawet jednego singlowego pojedynku, ale no powiedzmy to tak samo z siebie nie jest minusem. No ale walki dobre były tylko dwie. Było to podpisanie kontraktu, był L A Knight, który chyba był jednym z najlepszych highlightów tej tygodniówki, no i był Jason Jordan, więc ocenię chyba pięć na dziesięć, czyli powiedzmy, że taka wyjściowa ocena, w sensie to show nie było złe, ale nie miało też nic w sobie, co mogłoby sprawić, żeby dać ocenę wyżej. Nawet bym powiedział, że to show mogłoby dostać ocenę cztery na dziesięć, ale miało w sobie Jasona Jordana, więc pięć na dziesięć. E, Przed zakończeniem chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Lucha Jao, Przemysław Michał Kowalczyk oraz Shinsuke M P G. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie was do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce.
Cześć!